Środowisko M M A oburzone tym, co wydarzyło się na ostatniej gali K S W.
Będą cię grillować za te słowa.
Adrian Zieliński brutalnie rozbił łokciami Adama Niedźwiedzia.
Adam leży w szpitalu, niestety myśleliśmy, że szybko wyjdzie. Lekarze zrobili badanie tomografem i kazali mu zostać przynajmniej na noc, więc na razie wiemy tylko tyle. Adaś też się czuje tak sobie, no, ma jakieś tam zawroty głowy, ma tutaj obrażenia z tyłu głowy, no nie jest, nie wygląda to dobrze, no niestety.
Przegrany po walce musiał udać się do szpitala, a w internecie rozpętała się prawdziwa burza.
Niestety uważam, że te ciosy były nielegalne. Oczywiście nie jestem sędzią, nie jestem od tego, ale będziemy składać protest, już o tym rozmawialiśmy. E, mamy do tego duże, e, no jakby, nie wiem, dowody nazwijmy.
Menadżer Niedźwiedzia zapowiedział złożenie protestu, jednak według sędziego K S W werdykt najprawdopodobniej nie będzie zmieniony.
Dla mnie, powiem szczerze, nie ma jakiejś tutaj y, większej kontrowersji, ani nawet mniejszej. Wszystko na szczęście widać na wideo i naprawdę, po, tylko powiem na sam koniec, nie mylmy tyłu głowy w znaczeniu potocznym z tyłem, z definicyjnym tyłem głowy.
Wiele osób wskazuje, że wyprowadzone łokcie w większości były nieprawidłowe, a dodatkowo były ogromnym zagrożeniem dla zdrowia zawodnika. Dyrektor sportowy K S W nie ma jednak wątpliwości.
No trochę kontrowersji w walce Niedźwiedzia z, z Zielińskim, natomiast to sam łokieć też efektowny.
Trochę?
Myślę, że to też można rozważyć do, do nokautu wieczoru, ten ostatni pewnie.
Będą cię grillować za te słowa. Wiesz? Jest ogromna, jest, powiem tak, no to chciał, dobrze, wywołałeś ten temat.
No inaczej.
Woju, dobrze, to ja chciałbym poznać
Ostatni łokieć był ten, który zakończył walkę, był na pewno legalny. To chyba nie podlega dyskusji, no więc...
Jakie jest wasze zdanie o tej sytuacji? Werdykt powinien zostać zmieniony? Czekamy na wasze opinie.